Witam wszystkich. Jest yy, godzina dziewiętnasta, dwudziestego sierpnia. Lecę na sumy. Zobaczymy, mam nadzieję, że uda się coś połapać, chociaż pogoda nie jest najlepsza, ale też nie najgorsza. To jest ochłodzenie. Wczoraj byłem na Odrze, to niestety straty w sprzęcie były i się nic nie udało złapać przez własną głupotę, ale to nie będę mówił, co zrobiłem. No i co? Lecę teraz na tę sumę. Mam nadzieję, że uda się coś złapać. Miłego oglądania. Ja już jestem na miejscówce. Zaraz ponton woduję, szykuję zestawy, przybijam podpórki i wwożę, i wwożę. Woda wygląda fajnie, bo spokojnie jest naprawdę. O, elegancko. Jeden zestaw pójdzie tutaj pod ścinki, w tamto miejsce, bo widziałem, że tam drobnica tutaj właśnie się grupuje. Spróbuję, a drugi zestaw dam tam pod drzewko. O, w tamtym miejscu. No i zobaczymy, spróbujemy. Mam nadzieję, że coś wyjedzie, ale nie będę zapeszał. Widzimy się przy wywożeniu zestawów. Robię teraz prosty zestaw na chlapaka. Pokażę Wam, co będzie nam, co będzie potrzebne do skonstruowania takiego zestawu. I tak, oczywiście kombinerki, jakiś przypon, lider ja używam. Mono jest najlepsze według mnie. Dwa zaciski, jedno na górę, jedno na dół. Kotwiczka, dwie gumki, agrafka. Zamiast agrafki może być obojętnie co, jakiś krętlik czy coś, wtedy na przykład na trytytkę go przymocować, albo samą kotwiczką żywca y, przebijać, ale ja tego nie lubię, bo robi dużą dziurę zazwyczaj. Można też zgiąć grot, ale lepiej według mnie ryby się spina, podpinają, jak y, kotwiczka jest pod żywcem. Jeden krętlik, dwa stoperki i to wszystko. I tak, tak zestaw się prezentuje. Już podwiązałem się pod drzewo. Tutaj jest krętlik z agrafką. Podpinam żywca.
I tak z trzy metry od brzegu daję. Tak będzie wisiał zestaw. Naciągnij! I włóż podpórkę. Dobra. Się obrócę. Okej. Gdzieś w tym miejscu będzie. Kotwiczka git. Wisi. Zobaczmy. No jest chlaputek. Trochę jeszcze ją naciągnę. Nie, jest dobrze. Pod powierzchnią będzie chodził. Niech tak będzie. No, jest git. Wracam teraz, drugi będę wywoził zestaw. Rybka poszła. Jest. Jest ryba. Jest sum. Może, może nie taki aż malutki. Fajnie rzuca. I to na wzdręgę taką dwadzieścia centymetrów ryba. Ło. Taki koło metra. Może troszkę.
No, troszkę więcej niż metr. Okej. Jest ciemno, na razie go położę tutaj na brzegu. Szybko go wypnę i zaraz wypuszczam. O, coś tam w lesie chodzi. <laughs> Kurczę, czkawka aż mnie złapała. Jak widzieliście, udało się tą rybkę złapać, nie wiem, sto dziesięć sto piętnaście centymetrów na wzdręgę uderzyła. Fajne branie, w kijem zaczął szarpać, zerwał zrywkę. No i co, szybko, szybki e, hol w miarę siłowy, więc wziąłem go szybko na smycz, zaczepiłem. Niech sobie jeszcze z godzinkę pochodzi, wtedy e, go po prostu nagram wypuszczanie i zobaczycie. Za chwilę będziemy się widzieć przy tej rybie. Lepiej, żeby on po prostu teraz sobie odpoczął i wtedy w dobrej kondycji sobie wróci, niż tak go wypuszczać i nie wiadomo w jakiej formie by wrócił. Mała rybka. No co, ja teraz się biorę za, yy, za ten kij, na który wyciągnąłem tą rybę. E, biorę ten zestaw, jadę szybko jeszcze podwiążę się gdzieś, postawię go, niech jeszcze parę godzin pochodzi. Tak do dziewiątej chodzę, e, do dziewiątej będę siedział. Jest piąta rano, więc nie przedłużam. Biorę się za wywózkę i widzimy się przy wypuszczaniu ryby. Wraca do wody. Taka rybka. Nie jest malutki, ale przynajmniej nie na zero. Jeszcze dwa kije w wodzie. Dwie godzinki łowienia. Zobaczymy, może coś wyjedzie. A jak nie, to przynajmniej na zero nie wracam. <laughs> Jest godzina ósma, ja już się zwinąłem. Ponton na aucie. Spadam. Więcej brań nie było, tylko ten jeden mały sumek na tą wzdręgę, co mówiłem. No i co? Do następnych filmów.